System KT-Plus został wyposażony w narzędzie, które umożliwia ewidencję kontaktów z kontrahentami, m.in. spotkań, rozmów telefonicznych, korespondencji mailowej. Najczęściej z tego modułu korzystają pracownicy odpowiedzialni za kontakt z klientem, czyli handlowcy, konsultanci lub doradcy techniczni. Po zalogowaniu do programu klikamy w ikonę aktywności umiejscowioną w górnym rogu ekranu. Wyświetla się ewidencja wszystkich aktywności. Jeżeli chcemy dodać nową aktywność, klikamy w ikonę Dodaj, po czym pojawia się nowe okno, w którym musimy uzupełnić dane dotyczące np. spotkania. Wybieramy kontrahenta z listy. Zaznaczamy rodzaj kontaktu, w tym wypadku będzie to spotkanie u klienta. Data oraz godzina uzupełniają się automatycznie. Możemy je oczywiście zmienić. Jeśli w bazie kontrahentów mamy wpisanych pracowników klienta, to możemy wybrać konkretnego pracownika, z którym odbyło się spotkanie. W polu Opis notujemy ogólną notatkę dotyczącą spotkania. W polu Znacznik możemy wpisać frazę, która pomoże w późniejszym wyszukiwaniu konkretnej aktywności, np. spotkanie KT-Soft. Klasyfikacja to pole w pełni definiowalne, w którym wybieramy wartości przez nas określone dla klasyfikacji działania. W tym wypadku klasyfikujemy aktywność jako ważną. Poniżej znajduje się zakładka Tematy. Dzięki niej po rozwinięciu listy możemy przypisać naszą aktywność do konkretnego tematu związanego z kontrahentem, np. usługi. Komentarz daje nam możliwość odnotowania bardziej szczegółowych informacji związanych z tematem. Do każdej aktywności możemy dodać załączniki. Możemy to zrobić poprzez przeciągnięcie pliku do okna programu, także przez pozycję w menu Dodaj lub jeśli to notatka w formie papierowej, przez skan bezpośrednio do systemu. Po dodaniu załącznika konieczne jest zapisanie go w bazie danych. Do każdej aktywności wcześniej zapisanej dla danego kontrahenta mamy wgląd przez zakładkę Historia. Jeśli wszystkie potrzebne nam informacje mamy uzupełnione, klikamy w klawisz OK, zapisujący dane w bazie danych, po czym aktywność zostaje dopisana do listy aktywności. Możliwy jest także dostęp do modułu aktywności z poziomu bazy kontrahentów. W głównym oknie ekranu klikamy na ikonkę Kontrahenci, wyszukujemy kontrahenta, z którym odbyło się spotkanie. W oknie Informacje o kontrahencie istnieje zakładka Aktywności. Po kliknięciu pojawia się ewidencja wszystkich aktywności związanych z danym kontrahentem. Dodając nową aktywność, program przenosi nas do tego samego okna edycji nowej aktywności z uzupełnionym polem kontrahenta. Dziękujemy za poświęcony czas i zapraszamy do zapoznania się z kolejnymi filmami instruktażowymi dotyczącymi systemu KT-Plus.